Aquarium,
I zum akwarium jest.
Alles.
Jest, ale.
Okay. 71 Euro bitte.
I jesteśmy w berlińskim zoo. Bartek już kupuje bilety i wchodzimy zaraz.
Pójdziemy troszkę w lewo i do góry, czyli tak i tam.
Zwiedzanie zaczynamy od akwarium, a potem dzieci chcą pandy szukać, tak?
No, widzisz?
Analiza mapy.
Zobacz tu, jest taka kopuła. Patrz. Widzisz na mapie kopułę?
There's a lion.
To jest to. Czyli jak tam pójdziemy, to będą pandy.
No to tak.
A tam leży lew.
No to lecimy do pandu. Jestem takim eksplorerem.
Weszliśmy do akwarium i zaczynamy stąd. I tutaj na samym początku już mamy taką fajną ala rzeczkę, gdzie można rybki obserwować.
Ryby koi. Ostatnio dobrze jedzenie, bo takie buzie mają, robią ból ból, to jak się
No, meduzy i akwarium. O, tu pan czyści akwarium akurat, zobacz.
Ej, anemony! Pamiętam, jest oktonogi. These are anemones. These are...
Co tu macie?
Patrz! Czy to jest węgorz elektryczny?
Ale wielkie. Ja nie wiem, trzeba gdzieś znaleźć informację.
To jest konik.
Ale im pięknie rosną te morskie.
Wow, ale przepiękne, to jest jak z Nemo. Gdzie jest Nemo?
O, to tak nasze się rozrosło.
No, idź, idź.
It's a eel! Jest węgorz! To są rekiny, a tam są rekiny młot.
A co to jest?
Hammerhead sharks!
Tam będzie pisać.
Te, które mają czarną płetwę, widzisz?
Mhm.
Nazywają się Black Tip Sharks. One się nazywają. Z czarnymi płetwami.
Rozumiem, płynie na nas prosto.
Patrz, bo mają takie czarne kawałki płetw.
Tak.
A te to są wielkie, chyba one żyją w ziemi oczywiście, takie rekiny. A te rekiny, które mieli taki młot, to były rekiny młoty. Drodzy widzowie, nie uwierzycie, co ja znalazłem. Nowy gatunek rekina, rekin młot. Tak, oglądaliście chyba poprzednie filmiki o rekinach i to pierwszy raz widzimy takiego rekina. Rekin młot. Powiem wam kilka faktów o nim.
Jaki
I on chyba może kolce wysunąć, bo ma takie wypustki.
ale słodki.
Widzisz? On ma takie te...
No, tak, to jest ten, co jak się wkurzy, to się robi kulka.
To się takie robi...
Non stop, tato. Następny Wodne zwierzę, po rekinach młodych możemy widzieć skrzydlicę.
I wchodzimy na piętro. I tam są kolejne akwaria. Miga nam tu trochę światła z tych ich lamp. Mamy tu żółwie, jakieś jaszczury i takie rzeczy.
Karmel z Robinson Crusoe to jest.
Ale śliczny. Wchodzimy teraz do jakiejś dżungli.
Krokodyle!
Jezu, jak tu gorąco, ale pięknie. Mamy gawiala, tak? Aha, ma taki pysk, widać.
To jest gawial!
A tu mamy krokodyle koło żółwików. Mamy grzechotnika. Pierwszy raz widzimy grzechotnika i ma grzechotkę. Ma.
There's another one!
Piękny.
Czy ona ćwiczy na WF?
To, patrzcie, pompki robi. No, do góry, do góry, do góry. No, co to za obijanie się?
<laughs>
No i co? I skończyła. Druga się poruszyła.
Nie włącz.
Poszła.
O!
Ale szybkie są.
Jak je oceniasz?
Fajne.
10 na 10?
Tak. Czy wy ćwiczenia już dzisiaj macie za sobą? Bo ta tu pompki ćwiczy.
O, patrzy się na mnie! Ej, ty, patrz na mnie! Patrz na mnie!
Spaceruję. A na ostatnim piętrze mamy żaby, insekty i różne takie jakieś owady.
Co one tutaj robią przecież? Powinny być w szklanej gablocie, wiesz?
Widzisz, nie uciekną, bo tutaj jest woda między jednym a drugim akwarium.
Czyli to jest ich taki domek, że nigdy nie uciekną?
Tak, taki ich domek tutaj im zrobili.
Oni nigdy nie uciekną, nie? Do tego...
Bardzo fajne ławki tu mają. Tu jest skorpion, tak?
Ale tutaj... Ale nie może się ruszać, bo jest tutaj gwóźdź przyczepiony.
No on jest już uschnięty. Wiesz?
Uschnięty.
A tu co jest? Jakiś pająk. Jakaś tarantula, widzicie? Takie fajne ławki.
Mhm. A nasze są tam gdzieś. Tam.
Idziemy szukać pandy.
Let's go to see panda!
Oj, światło się odbija, ale tu jedna sobie śpi.
Słodkie oczy, ja nie mogę wytrzymać. Patrzcie.
Ojej.
Jeszcze powstały filmy, na przykład o Kung Fu Panda. Cium, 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 pamiętam tą muzykę. Show o pandzie, który jest ninją. O!
Ale piękna.
Pierwszy raz widzimy taką pandę!
Czy możemy go cały czas
Mhm. Jak te małpki się, Szymonku, nazywają?
Makaki to są.
Makaki.
A te co to?
Orangutany tutaj też są chyba.
No to zaraz poszukamy.
No to pójdziemy do nich.
Małpa orangutan. Ale ten wielki kojarzy mi się z realistyczną wersją Króla Louis z Księgi Dżungli, pamiętam, mamo.
No super, tylko nam się schował, nie?
Nie pokazuje twarzy, bo o, chodzi sobie.
O. No obróć się do nas troszkę, tak?
No dalej, dla mnie też. Ej, patrzy na mnie.
Ale wielki jest.
Nie poszedł do fryzjera chyba. No, sierść mogą urosnąć ten, jak długo żyją, nie mamo?
Tak. Nie obcinali mu sierści, a tam mały skacze u góry.
O, patrzcie, widzowie, on skoczył przed chwilą. O mnie, spina się, spina się. Mamo, w poprzednim odcinku, jak nagrywałam o orangutanach w zoo Łodzi, pamiętasz? Były tu orangutany.
Tak, były.
I już znowu je widzimy tutaj w tym zoo Berlinie. W Niemczech, co nie?
Tak. No a tamten sobie siadł i co? I nic.
Ej, ale możemy przybliżyć i zobaczyć jego twarz. Patrz! A o, a ta się buja, ten jakby niby nic.
Patrzcie, malutkie bejbiki uczą się tutaj spinać.
No, można tak mówić. Ale patrz, tu są te pawiany. Ej, a te są na górze.
Tak, a tam na górze siedzą dorosłe.
Ej, cio.
O, i tam idzie duży.
I jak widzisz, mamo, mają te takie czerwone pupy, nie? Jak mandryle.
Tak.
Ej, mamo, i w krzakach jeszcze chowa się ten gigantyczny nawet, jak pójdziesz tutaj, gdzie ja stoję.
Dobrze, ja tu nagrywam malutkiego teraz. Obrócił się tyłkiem. Jejku, jakie one słodziaki.
Co ty, Kuba, robisz?
Tulaszą się.
Kuba nie lubi simpów najbardziej.
Ale się tulą fajnie.
Simp to ktoś, że może się zakochać się w... We have more time, we have more times.
Idziemy do hipciów.
It could be like a hippo, like.
Cool, that's a one big...
On się cały czas odbija od dna i się wynurza i się znowu chowa.
To robi chyba pompki wodne.
Pompki wodne. No zobacz, znowu się odbija i hop do góry. I znowu na dół.
That's a one big hippo. Tato, te są karłowate, a te są... Nie chcę pokazać twarzy. Hej, a to płynie.
Tam jeden płynie w oddali, no a ten, o, patrzcie, pokazuje się.
Wow, ten pływa jak krokodyl.
O, i zanurkował.
<laughs> Albo jak rekin.
Czy nasze wulkanki?
Ten się czai. No i znowu się schował.
On nurkuje.
Tu z tej kopuły hipcie mogą wypłynąć sobie. O, jest, płynie!
O, wychodzi z wody!
Mogą właśnie sobie wypłynąć na zewnątrz i tu wyjść na brzeg do antylop.
Słyszałem oddech hipopotama.
No widzę.
A antylopy się nie przestraszą, że myślą chyba, że to krokodyl chyba jakiś.
Nie, a antylopy się nie ten.
To tylko
Nie czują się bezpiecznie.
Chyba sobie tu jakoś wspólnie żyją.
one żyją w wodzie. Tak, PJ Pogapler straszy da super jak tylko. Guys, that's super creepy! A może hipopotam?
Mamy pingwinki.
A nie tiger, tiger?
Tiger to jest po angielsku.
Ale tiger to też jest po niemiecku ten. Słyszałem przecież.
Ale mówią Jager.
No, mówi się Jager?
Jager. Nie wiem, czemu mówią Jager na nie, ale mówią Jager.
Dobra, zaraz pójdziemy do Jager.
Do Jagerów pójdziemy.
Nagrywamy pingwinki.
Drodzy widzowie,
Niestety woda jest tutaj taka średnio, bym powiedziała.
tutaj oczywiście w wodzie pływają pingwinki, jak wy widzicie, pingwiny. Pokazałem wam poprzednie filmiki o pingwinkach, oczywiście w Hanowerze i w Rotterdamie.
Teraz przy fokach jesteśmy i ten to chyba jogę tu ćwiczy.
Właśnie on tak i tak robi.
O, przerwa.
Wchodzi do góry!
Bye bye Norway!
Ale fajnie tak pływają.
A ziewamy, idziemy spać.
Ej! To są te nowe! To wygląda jak Cody ze Surf's Up!
No, weszliśmy do pingwinarium. Tam na zewnątrz sobie pływały, a tutaj jeszcze jest więcej.
To są cesarskie, a te mają takie żółte włosy! I był taki pingwin oczywiście w filmie na Fali 2!
Aha.
Obejrzyłem ten z Kubusiem oczywiście. Był taki pingwin, który był surferem, czyli ten, z włosami.
Obeszliśmy już prawie całe zoo. Nie nagrywałam wszystkich, no bo tam
Na bok. Pani puśćcie.
Na bok, bo
ptaszków, jakichś tam takich standardowych zwierząt wam nie pokazywałam, bo po co?
Pani jedzie.
To jest w każdym zoo. Postarałam się nagrać i zrobić zdjęcia takich urywków, których jakby no nie mamy na innych filmach.
Czekaj, czekaj, a tutaj coś będzie?
Idziemy jeszcze raz do pandy, bo panda po prostu wymiata. Idziemy się z nią pożegnać. Nie. I lecimy, wracamy pod Szczecin.
Tyłek jej widać tylko, a ta je. Wcina druga. No jakie one są słodkie.